Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, nie ma dzisiaj ważniejszej sprawy dla milionów polskich rodzin i całego polskiego biznesu, jak kwestia oczywiście cen energii elektrycznej. Średnia taryfa na sprzedaż energii elektrycznej to jest sześćset dwadzieścia trzy złote. Dzisiaj koalicja zgłosiła do tej lobbystycznej ustawy wiatrakowej poprawkę, aby zamrozić ceny energii pięćset złotych, ale tylko dla gospodarstw domowych. Opłata mocowa miałaby wchodzić od pierwszego lipca. Ale jest oczywiście lepsze rozwiązanie. Prawo i Sprawiedliwość zgłasza projekt ustawy w najbliższych dniach. My zaproponujemy prawdziwą tarczę antykryzysową, czyli czterysta dwanaście złotych za jedną megawattogodzinę dla gospodarstw domowych i pięćset złotych dla całego biznesu i jednostek samorządu terytorialnego. Apelujemy do pana e, marszałka Szymona Hołowni, aby ósmego lipca na posiedzeniu Sejmu najpóźniej znalazł się ten projekt ustawy, a jak trzeba będzie zwołać kolejne posiedzenie Sejmu w trybie pilnym, by wprowadzić prawdziwą tarczę antykryzysową na ceny energii właśnie z uwagi na projekt Prawa i Sprawiedliwości, to jesteśmy gotowi przyjąć taki wniosek i głosować choćby.